Serwus, dzień dobry, ja jestem Milky, to kolejny super odcinek na moim kanale i dzisiaj jest ze mną Szczypson!
E, we wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas.
I Feliz Navidad i Jingle Bells.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Dobra, co my tutaj mamy?
No mamy dzisiaj kalendarz adwentowy, kolejny dzień, dziś jest dwunasty, tak?
Co? A który to już dzisiaj?
Dzisiaj jest dwunasty.
Dzisiaj jest dwunasty.
Czaisz, że już połowa minęła grudnia i za połowę grudnia będzie, w sensie, wiesz o co chodzi, że dwanaście, dwadzieścia cztery i dwanaście to jest połowa dwadzieścia cztery.
Wiesz, z czego się cieszę? Że ja tego dnia tutaj właśnie usiądę z rodziną do wigilijnego stołu i nawpierniczam się tylu pierogów, jak nigdy w życiu tyle nie zjadłem, nie?
Mhm.
Dobra, yy, dwunasty.
Same. Oui.
Patrzę, co tu jest. Pusty był niestety.
Ja też. Sprawdź. No nie, na pewno tam coś było. Ty szybko doszukujesz, ty szybko doszukujesz.
No serio był pusty. Przysięgam, że był pusty.
Nie, e, niemożliwe, że był pusty.
Dobra, netherite'owy kilof był.
Okej, to jest całkiem dobry prezent jak na dwunastkę. Jak myślisz?
No myślę, że git. A jestem ciekaw, co dwudziestego czwartego będzie.
To już jest połowa oczekiwania. Ja mam nadzieję, że tam będzie trzysta staków diaksów. Yy, tak, bo po prostu...
Tak? Nie zmieściłoby się w tej skrzynce, chciałbym tylko tak zaznaczyć.
Nieważne, ale może ona ma po prostu, ma, jest fizyczna i głębię ma jakąś schowaną tak naprawdę. Mówię ci, że
To właśnie musiałaby być niefizyczna. Dobrze, za dużo rozkminiamy. E, słuchaj.
za dużo, zdecydowanie. Słucham. To ty mnie słuchaj.
E, no dobra, to ja ciebie słucham.
Jest sprawa. Ponieważ y, Steve napisał mi, że potrzebuje mnie jako opiekunkę dziecka i stwierdziłam, nie, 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 nie.
Dobra. Dobra, to trzym się ciepło.
I ty stwierdziła, że ty jesteś idealnym kompanem w ogóle do tego i idziesz razem ze mną.
<laughs> Ja idealnym kompanem do opiekowania się dziećmi?
Oui, oui.
Słuchaj, dobra, ale musisz mi dać chwilę, muszę zajść po kajdanki i kij baseballowy. <laughs>
Co? <laughs> Czemu? Dlaczego?
No bo ja to jest najlepszy sposób.
A! O nie.
Dobra, no to co? Czyli musimy zająć się... Yy, ale tym małym Herobrine'em, nie, ja nie chcę się nim zajmować.
Tak, idziemy. Chodź, idziemy, zapraszam.
Dlaczego ty, dlaczego twój instynkt kobiecy, macierzyński, prawda, tutaj sprawia, że ty chcesz się nawet takim dzieciakiem zajmować?
Ale to nie jest tak, że ja się y, chcę nim zajmować. Ja po prostu dostaję za to pieniądze, Szczypson.
Słuchaj, Steve, Steve ma problem, to jest jego dziecko. Dlaczego ja mam u, u, mu pomagać z jego problemami?
Bo my jesteśmy kulturalnymi y, tutaj y, osobami na palionowie, <laughs> które pomagają po prostu ludziom w ciężkich sytuacjach życiowych, tak?
Nie rozumiem tego. Nie, to ty jesteś, ja nie jestem. No oni mają bardzo ciężką.
Rozumiesz? No tak, ja myślę, że mają mega ciężko.
Ale ja już im pomogłem jak mogłem, kurde. Agnieszka Dowbor, tutaj nasz nowy dom zrobiłem elegancko. I ja już ze swojej strony więcej nie mogę zrobić.
Przestań, Szczypson. Y, ja myślę, że możesz. Weź otwórz swoje serce. Niedługo są święta. Wiesz co? Bądź trochę otwarty na ludzi i na pomoc.
No dobra, niech ci będzie.
No.
Dobra, dawaj, gdzie jest ten bachor?
Hello,
Dzień
<sighs> O,
witam was
dobry, Steve, good
witaj, Steve.
bardzo serdecznie
morning. Good morning,
Welcome.
państwu.
everyone.
How are you, Steve?
Yy, mam jakiś problem. Z tego co ci mówiłem, no, no wiesz o co chodzi, tak?
Słucham.
Po prostu nie daję sobie rady z tym małym durniem, małym bachorem, który jest niewychowany.
Steve, tak się składa, że ty sobie z niczym nie dajesz rady.
Co?
Ach.
Dobra. Herobrine. O nie, to źle brzmi, jak ja go tak wołam.
Ja też, ja nie chcę. I bo trzeba, ja, ja na niego wołam,
E, trzeba mu
Hiruś, mówcie mu, mówcie
nie, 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 to jest
myśleć inne imię.
mu Hiruś.
Herobrine, Herobrine.
To jest Hiruś.
Nie, to jest Herobrine.
Hiruś.
<laughs> Heroes, nie będę tak mówić do Herobrine'a.
Ale to jest... Ale to jest w ogóle... A wiecie, że jakby tak przetłumaczyć Herobrine na, na, na polski, to to byłby bohater Brian.
<laughs> Nie, to nie jest bohater, to jest złą strona.
Bohater Brian.
Ej,
Nice.
Ej, gdzie on idzie?
dobra, to mam wolny czas, tak?
Bo,
Dacie sobie radę.
Czemu on tak robi?
no, w sensie, jak wolny czas? To to my go zostawiasz go dla nas tylko?
No tak, no bo ja muszę odpocząć.
A ty co będziesz takiego robił?
Dobra, ale czekaj, tak jak z Palionką się mówiłam, ten, pięć zielonych za cały dzień, tak?
Aha. No bo gówniarz ucieka.
Ej, właśnie, weź go.
No tak, dostajesz, masz.
Dobra, nice.
<laughs> Hej!
Chodź szybko.
Dzień płacone.
O, dobra, dziękuję bardzo, bardzo dziękuję, to ten, czym się ta...
No. Ej, ale to tylko na łeb było, a drugie?
Ej, weź chodź szybko po niego, dobra, zaraz ci dam, chodź, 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 chodź.
Drugie wyn...
Weź, bo on, kurde, tutaj wplamuje się do sklepu.
No dobra. A ile dostałeś zielonych?
Pięć. A wiesz, co jest najlepsze?
Dobra, słuchaj, ja na niego krzyczę, ty go łapiesz.
Czekaj, wiesz, co jest najlepsze? Że umówiłam się z palionką na trzy, a dostałam pięć.
No.
Dobra. <clears throat>
Okej, no bo to jest Steve, on, o, patrz, on do budowlanego wszedł.
To jest... On jest u mnie w sklepie?
Idzie cię okraść, idzie cię okraść.
Nie! Gdzie on jest?
No zszedł na dół. Zszedł na dół.
Kurde bele.
Patrz, siedzi tu. Chowa się za, za dirtem.
Mhm. Mam tu jakiś hajs?
Patrz, ile zarobiłaś w ogóle? A, nic.
<laughs> Nic, ale ostatnio y, ten, stack ponad.
<laughs> Ej, ale ja... Ale ja kupowałem tu ostatnio właśnie, no.
No tak, ja wzięłam to, no, jestem w szoku właśnie.
No coś tu musiało... A, okej, okej, wypłaciłaś.
Więc bardzo dziękuję. Tak, wypłaciłam właśnie.
Dobra, słuchaj mnie, ty niesforny dzieciachu. E, musimy, musimy zająć się tobą elegancko. Musimy cię wychować na poważnego żołnierza. Chodź tutaj.
Prawda.
Ty.
I ale on nas w ogóle nie słucha, no kurde.
E. Smrodzie mały, mówię coś do ciebie.
Halo, ej, Hero Brian.
Dobra, no i to jest to, właśnie dlatego ja nie lubię dzieci.
No kurde, jak do po prostu kota.
No i do Palion Style'a jeszcze wchodzi. Nie, słuchaj, go trzeba nagradzać. Co lubi, co lubi yy, Herobrine? Ej, nie bij tego!
Nie wiem.
Co lubią dzieci?
Ej, chcesz mleczko?
Słodycze lubią. Masz słodycze jakieś?
Uuu, mleko. Juhu. Patrz, masz.
Ej, on marchewek raczej nie będzie lubił, co?
Nie, ale ja mam cookie. Patrz, chcesz ciasteczko? Masz.
O, no tak.
Masz. Jezu, jak się go boję trochę. Nice.
No, ja troszkę też jestem w strachu. Patrz, ja mu tort nawet dam.
Okej.
Ej, chodź tu młody.
Dawaj.
Gdzie ty jesteś? Patrz. Dostaniesz takiego torta na koniec, jak będziesz grzeczny, dobra? Mhm. No to pogadaliśmy.
<laughs>
No dobra, no to... No ja nie wiem, co ja mam z nim robić.
Wow.
On po prostu idzie przed siebie, nie?
Szczerze? A może chcesz się pobawić z zombiaczkiem, głową zombiaczka, popatrz.
Pa, bałwana spotkał.
Ej, Hero, Brian, Hiruś, Hero Brian.
Ej, bo... Eee, no zabił bałwana!
No dobra, Jezu, po prostu on ma, wiesz, że on ma to w naturze.
Nie, no dobra, to jest w ogóle...
Masz, pobaw się tym.
No właśnie, to mnie niepokoi. Założę to na głowę, jestem pewien. O nie, postawił. Skaczę po tym.
No i nice, widzisz, bawi się. No i fajnie.
<laughs> No i dobra, no to... Yy, a może za zabierzmy go mm, na plac zabaw ten obok ciebie.
Mhm, to jest dobry plan. Ej, Hiruś.
Tylko on idzie troszkę w drugą stronę. Zostawi głowę. Biorę mu to.
Halo, uuu. Ej, czekaj, halo, jak, jak się kurde wzywa dzieci?
E!
On mnie w ogóle nie słucha.
No nie wiem.
Ej, ziomek!
Hał, hał? Kici, kici? Do nogi?
Kurde bele, no czekaj, stop! Nie, no kurde, ja nie mogę go bić, to jest najgorsze. <laughs> Ja nie mogę.
Czekaj, no ja też nie chcę. Słuchaj, yy, bohater Brian. Chodź, idziemy do... Yy, tam jest taki plac zabaw. Lubisz place zabaw, co? No chodź.
Na pewno lubisz. No chodź, dawaj.
No nie pękaj, dawaj, patrz, patrz jak dobrze idziesz.
Nie daj się prosić.
No elegancko, patrz.
Super, super.
Placek dyniowy dla ciebie. O dobra, później ci dam.
No i fajnie, nawet go nie wziąłem. <laughs> Ja nie mogę. A ja nie, ja nie mogę być matką zdecydowanie.
Dawaj, chodź, chodź. Dostaniesz placek dyniowy, jak dotrzemy na plac zabaw, dobra? Elegancko, przejdziesz przez most, boisz się czy się nie boisz?
Chodź, chodź, idź przed siebie. Śmiało, dasz radę. No i pięknie.
No, to jest, kurczę, samobójca.
Zajebiście, no super.
O kurde, pod lód, pod lód, pod lód, pod lód!
No nie, stary! Ja nie mogę, co on robi?
E, Brian!
Ej, <laughs> przestań! Weź się, kurde, zrób coś, kurde.
Czekaj, wypływa, wypływa, dobra, nie jest taki, nie, dobra.
O, dobra. Uhuhu.
Jest inteligentny nawet.
Jaki zawał. No mega inteligentny, to było po prostu tak mądre.
Dobra. On w ogóle w krótkim rękawku chodzi i w zimę.
O, Majolo.
To jest też.
Matka o niego nie dba.
No majolo.
Ej, kurde, nie w tą stronę, nie, czekaj, czekaj, uważaj, nie!
Dobra, ej, no nie w tą stronę! Bo...
Kurde.
Dobra, on jest szalony, on jest szalony.
Nie, chodź tu na górę, chodź, dawaj, chodź tu. Come on, come on, no super, dobry Herobrine'ek, bardzo dobry. Nie, no nie wchodź tam.
Nie wchodź tam.
Tam nie można.
Nie wchodź.
No nie wytrzymam.
Kurczę, słuchaj mnie.
Chodź. No, jasny gwint.
Ej, co on robi? No nie rób tak. Dobra, on zaś pod lód, zaś pod lód.
Nie, no po, po... Gdzie on jest, kurde?
No nie. Czekaj, czekaj, dobra, wyrzucił dirta. Lecę za nim, lecę za nim ciągle, tak żeby go mieć na oku.
Ej, on tu nie ma gdzie się wyłonić.
Ej, on dirtem se rzuca, co jest?
<laughs> Ja nie mogę. O, tu jest, dobra, szybko, nice.
O, wypłynął. Ej, on ma jakieś zdolności w ogóle, jest pływak wyborowy. Dobra, chodź, idziemy na ten plac zabaw.
Tak. Chodź, halo. Hero, chodź, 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 chodź.
Chodź, placek dyniowy dostaniesz.
Patrz, wiesz jakie tam są super rzeczy?
To jest tak, to jest twoje...
Jezu, nie, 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 no nie suszy się, no przecież on się pali.
Dobra, suszy się, suszy się, spokojnie, on się tylko suszy. Dobra, kurde.
O, ogarnij się, Hiruś, nie można tak, to jest...
Ty. Ej, on jest jakimś...
Jak się mówi na ogień?
On, on lubi ból.
To jest si, to jest si. Nie można.
To jest si.
<laughs> Ja pierdzielę.
Nie patrz na ogień, bo się zasikasz w nocy.
Właśnie, nie można patrzeć na ogień. Słyszysz, Hiruś? To jest si, chodź. Dobra, idziemy.
Tak.
Chodź, chodź, chodź.
Dawaj, idziemy na ten plac zabaw. Dostaniesz placek dyniowy, mówię ci.
Ej, Szczypson może, może...
A ty dałaś mu ciastka jakieś już.
No tak, no dam.
Aha.
Tak na zachętę.
Dobra.
Szczypson, może weźmiesz go na opa.
No to niezła zachęta. Tak, już biegnę, oczywiście. Ja go nie dotykam.
Ej, on nie umie wejść, on nie umie tutaj wejść. On jest jednak głupi.
No bo się nażarł ciastek, to ciężki się poczuł, nie?
<laughs> Ej, popatrz, jak on tu idzie. O nie, biedny Hiruś.
Dobra, tu, patrz. Nie, nie musisz nigdzie się wspinać.
Dobra, dasz radę, dawaj, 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 o.
Elegancko, dobra. Patrz, jesteśmy coraz bliżej tego placu zabaw.
Ej, on do szkoły. Dobra, już myślałam, że on idzie do szkoły. Myślałam, że to jest mądry.
Ta.
Nie tędy, tu nie możesz przejść, to jest ściana. Przez ścianę się nie przechodzi, Hiruś. Słyszysz? Patrz, tutaj w moją stronę chodź. Tu, w prawo.
No, na, napotkał lekki problem.
Tu.
Kiwa głową, kiwa głową.
Tak, czemu chcesz tam iść? No czemu tam chcesz iść? No weź, kurde, co ja ci to otworzyć?
On, on, on jest jak kot, on idzie prosto przed siebie.
No.
No widzisz? Elegancko.
Super. Naprawdę super.
Dobra.
Genialnie.
Chodź, chodź. Patrz, też ci tu otworzę, dawaj.
No dawaj.
Mhm.
Ach. No co teraz, teraz tak może, teraz sobie umie parkour robić, no.
No, on jest po prostu on jest, on jest po prostu inny, dobra? On jest inny.
Tak, wyjątkowe dziecko.
Dobra, możesz się tu bawić, nie? Patrz, placek dyniowy ci obiecałem, to masz.
Śmiało.
Jest. Niech ci służy.
Smakuje ci? Jest dobre? Okej, o super, super.
Mleko, napij się, ta naklep, zaklep, beknij se.
Dobrze. <laughs> Haftnij. Dobrze.
No może lepiej nie. Ale jakby mu się ulało, to ty go wycierasz, dobra?
Ej, co on tutaj robi? Nie, nie, nie ma takiej opcji w ogóle, nie było w tego umowie.
Ja na pewno nie, ja, bo ja, ja się pożygam, jak on się pożyga.
Ej, czy on się posikał właśnie do śniegu?
Nie, jest dalej biały, nie jest żółty.
Czyli nie jest źle, nie, nie ma tragedii, wszystko dobrze.
Nie, tylko w gacie się zlał.
Ja nie mogę, ja go nie przebieram, nie ma takiej opcji.
Musisz... Nie, ja go też nie dotykam, ja się mówię, że się pożygam.
Ja też go nie będę dotykać, no to nie jest, to jest, nie jest moje dziecko, jakby ja tylko ja powiem.
A swoje byś mogła?
Tak, swoje bym mogła, ale to nie jest moje dziecko. Ej, dobra, uważaj, bo on sobie jeszcze nogę złamie i tyle będzie. Weź, weź go pilnuj, no kurde bele, on na, na drzewa wchodzi.
A co ja mam, co ja mam ten?
No na drzewa wchodzi, no.
On, on właśnie przepłynął maraton pod lodem, to co ja już mam, ja już się o nic nie boję.
<laughs> Stary.
Chodź tutaj, o tyle nożyczek się, za- się znalazła. Dobra, weź.
No on znalazł sobie nowe, nowy, nowy plac zabaw, drzewa.
Ej, teraz ty z małpą. Tańcz z nami jak małpa.
Teraz to on jest Tarzan. Dobra, Tarzan!
Tarzan.
Ty!
Ej, młody, chodź już. To jest niebezpieczne, nie możesz tak.
Słuchaj. Yy, obiecałem ci torcik, dobra?
Oła.
Tutaj patrz, elegancki taki. Yy, możemy na przykład się umówić, czekaj, co bym mógł mu zaoferować w zamian za torta?
Nie wiem. Coś dobrego, w sensie wiesz.
No właśnie, myślę nad tym, myślę.
Coś, co sprawi, że będzie grzeczny przede wszystkim, będzie się nas słuchał.
E, dobra, siadaj na ławkę.
<laughs> Gdzie on jest? O, tu jest.
No, tak schodzi jakoś dziwnie, niekonwencjonalnie.
Myślałem, że go zrobię.
Ym, kurczę, nie wiem.
Nie, on nie chce. Widzisz, on kiwa głową, że nie chce.
Nie chcę? Nie chcesz torta? No zobacz, zaraz się zobaczy, patrz.
Halo, Hiruś. No poskacz se, poskacz se, super.
Jest tort.
Patrz, Hiruś, tam jest torcik.
E, on płacze!
Ej, płacz, nie, Hiruś, nie płacz. Jak się weź coś zrób. Co się mówi dzieciom, że nie płakać. Ej, ogarnij się.
E, nie płacz.
Nie płacz. Ewka, nie płacz. Słyszysz?
Bo tu miejsca brak na twe babskie łzy, rozumiesz?
No. Chłopaki nie płaczą.
No.
Hiruś.
Poza tym jesteś bohater Brian, rozumiesz?
No właśnie, nie możesz płakać. Nie ma na to miejsca w ogóle. Rozumiesz mnie?
No i on znowu pod lód.
O Jezu, no i fajnie, no i fajnie, po prostu genialnie.
A, on lubi, on jest zimny chłopak. Lubi lód.
Jego specjalizacją jest lód, nice. Dobra, weź tutaj.
Patrz, wypłynął znowu. On dalej całkiem, całkiem.
Ej, ale on, serio, on będzie pływakiem.
Dobra! Mu a nie, on nie zamuczy, bo nie umie mówić jeszcze.
<laughs> Ej, może go spróbujemy nauczyć mówić. Hiruś, powiedz Milki. No zajebiście, po prostu super, super, po prostu świetny.
Nie, on ci ma, wiesz co...
No on ma, on...
O nie, oj nie, idziesz w złą stronę, kolego sympatyczny.
Oj. <laughs> Nie, no przestań wchodzić na te drzewa i to jest niebezpieczne. Fajnie, on spadnie i umrze.
Gdzie on wszedł?
No tam na to drzewo, na dżunglowe drzewo twoje.
Gdzie jest? O kurde, mocny jest zawodnik. Dobra, lecę za nim.
Weź tu, kurde go. Weź go złap w razie czego.
Słuchaj mnie. Słuchaj mnie.
Fajnie. Zaraz.
Jak skoczysz, to ja też skoczę.
<laughs> Zarobiście. Nie, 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 nie!
Dobra.
Hiruś, żyjesz? Wszystko w porządku?
Obiecałem, że też to zrobię.
Nie, i on płacze teraz, no i znowu sobie coś zrobił.
<laughs> No bo, no bo co jak złamał girę, no to co ja mam zrobić, no? No to...
Kurde, masz mleczko tutaj, nie wiem, kuki, proszę, nie płacz.
Masz placek dyniowy, obrzućmy go jedzeniem, jasne, złote jabłko, weź, co chcesz jeszcze, weź, weź se chyć miecz.
Masz, no, no, no. O, złote jabłko, masz, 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 jedz. Nie, oszalałeś, stary!
O, wypłynął.
Wziąłeś ten miecz, co nie?
Nie.
Nie, no Jezu, już, już się wystraszyłam. Wszystko dobrze już, Hiruś, git? No.
Wiesz co, mi się wydaje, że jest noc, trzeba go położyć spać.
Ja też tak myślę, Hiruś, chodź. Nie tam, nie, zdecydowanie nie tam.
Ale nie, tam zdecydowanie tutaj możesz iść spać, tu jest zdecydowanie eleganckie.
Nie, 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 zdecydowanie nie tam, nie, zdecydowanie nie tam. To nie jest w ogóle, to jest niebezpieczne. Ej, no szczypson, kurde, powali mnie po prostu tutaj.
Dawaj, dawaj, chodź do środka. Tu jest łóżko na górze dla ciebie przygotowane.
Nie, nie, nie. Tylko nie to. Ej, on jest na dole został, stary!
Chodź, tutaj to się składa.
Gdzie on jest?
No nie umiem po schodach wchodzić jeszcze.
On śpi, on poszedł, on zasnął już, popatrz.
No patrz jak legnął elegancko.
No i dobra, no i fajnie.
No i dobra. No i git, no i git.
Git, jutro trzeba odprowadzić jeszcze, zarąbi się, jesteśmy najlepszymi opiekunkami na Palionowie.
Challenge complete, dobra. Tak, no to ja będę rano.
Dobra, to trzym się.